Cześć Vlogmas, dwudziestego czwartego grudnia. Przyjechałyśmy jeszcze do galerii, bo zorientowałyśmy się, że nie mamy prezentów dla zwierząt, a u nas w domu jest taka tradycja i kupuję też się zwierzętom prezenty, a tymczasem jesteśmy w Homli. Słuchajcie, tu są takie wyprzedaże teraz, że po prostu aż żal nie skorzystać i kupujemy właśnie miseczki na barszcz. Słuchajcie, jedna teraz kosztuje siedemnaście złotych, przeceniona z dwudziestu pięciu. Wiecie, przy zakupie dziesięciu sztuk to jest naprawdę mega duża różnica w cenie, a ci każdy barszcz zje z takiej miseczki świątecznej. Pokażę Wam i Klarze, która jest za telefonem, nasze zakupy z Homli i ogółem. Kupiłyśmy prezenty dla piesków. Dla Szyszki, dla Kropki i dla Paco. Te takie, wiecie, kostki bekonowe. Normalnie pachną wędzonym bekonem. I teraz uwaga, pokażę Ci. Tutaj na sztućce, bo takich nam brakuje właśnie dwóch, są te ładne szklanki za piętnaście złotych w Homli. Kupiłyśmy na sos sojowy, na sushi siedem.
Ile ich? O kurde!
siedem na sos sojowy, na sushi, na Wigilię. W tym roku, tak jak już od kilku lat jest, Wigilia jest u nas, także u nas już tam w kuchni się dzieje. Przed chwilą byłam, pomagałam, podgrzewamy już potrawy, dosłownie zostało czterdzieści minut do godziny piętnastej, czyli godziny, na którą jesteśmy umówieni właśnie na wigilijny obiad. Otwieramy ostatnie okienko Bourjois. Mamy w takim wielkim okienku tusz do rzęs, ale spoko, tusz do rzęs zawsze się przyda, co prawda ja nie używam, ale komuś podaruję. Mamy zieloną herbatę. Dzisiaj uważam, że powinien, o właśnie, być Christmas Eve, czyli taki mega świąteczny zapach. Ja też mam go w świecy i na pewno dzisiaj go odpalimy. I tutaj myślę, że w dzisiejszych okienkach powinny być kosmetyki, takie wiecie, porządne. Oho, tak właśnie w Bibio mamy, uwaga, naturalny olejek ze złotymi drobinkami. Zobaczcie, mega fajny produkt, taki gęsty jest, widzę. Wow, mega fajna rzecz, zobaczcie, to taka kokarda. Mogłaby być czerwona, bo to jeszcze bardziej by pasowała na ten dzisiejszy dzień, ale bardzo ładna, zobaczcie. Taka beżowa. Paco też dostał swój prezent świąteczny, zobaczcie. To jest taka, mm, takie coś z suszonej, e, jak to było? Jakaś tam wędzona, a wędzony bekon. Zobaczcie, jaki jest zachwycony.
Tak, Pakulek? I jak co roku zrobimy dla Was open box naszych prezentów. Tym razem będzie to łączone z tym vlogmasem, bo za dużo dla Was nie ponagrywałam, także pokazujemy Wam, co dostałyśmy na święta.
No to zacznijmy może od Lego.
Zaczynamy od Lego. Dostałyśmy ogółem dużo Lego w tym roku. Ja dostałam, zobaczcie, taki zestaw doniczkowy. Mam różne sukulenty, tak? Ale nie, nie tylko sukulenty, bo mam tutaj też jakiegoś takiego kwiatka, który nie jest.
Ja dostałam takie też w doniczce ogólnie, a je można razem ze sobą połączyć wszystkie. Jakby były jedną jakby ogródkiem.
A, w jednej doniczce. A to nie dostałyśmy na odwrót? Chyba ty dostałaś to, a ja to.
A nie wiem.
Ale nie wiem, ale złożymy i tak czy siak razem.
Nie wiem.
Także, ale dostałyśmy też takie małe zestawy. Ja dostałam mm, takie kwiatuszki, a Klara dostała słoneczniki, które już złożyła od razu po przyjściu do domu. Klara naprawdę uwielbia Lego, tak naprawdę uwielbia Lego, więc Klara jeszcze jeden dostała prezent Lego, jeszcze wrotkę. I to jest Klary wymarzony zestaw Lego.
Tak.
Tutaj Mikołaj dobrze ją znał, Lego wrotka. Tak. Teraz pokażemy Wam nasz wspólny prezent, bo dostałyśmy wspólnie zestaw herbat od Ahmadu. Fajnie, mamy tutaj różne smaki herbat, także na pewno się przydadzą. A druga część naszego wspólnego prezentu
Jest to, uwaga,
zestaw do maczy. Dzisiaj dosłownie kupiłyśmy szklanki. Pokazywałam Wam szklanki, które są aesthetic i mówiłyśmy, że wyglądają jak szklanki do maczy. Także dostałyśmy maczę, totalny przypadek. I z Klarą stwierdziliśmy, że zrobimy sobie taką maczę truskawkową, bo nie wiem, może się przekonamy do takiej basic maczy. Ja ogółem nie jestem jakąś wielką fanką, ale takie smakowe lubię. Więc może też jest kwestia przyzwyczajenia się. Ale dostaliśmy taki, wiecie, pro zestaw, to jest ta trzepaczka do maczy, e, macza
to jest matcha i jeszcze mamy tutaj
i mamy sitko. Tak. Także taki full pro zestaw do maczy e, będziemy testować. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, obejrzymy jakiś tutorial na YouTubie i też spróbujemy zrobić właśnie takim, wiecie, zblendowanym, yy, zblendowaną truskawką albo jakieś inne smaki spróbujemy, co będzie najbardziej pasować.
honey.
No to wiele teraz ty prezent jakiś taki fajny, z którego jesteś zadowolona. To ten prezent. To jest Klary prezent, słuchajcie, yy, dostała po prostu pieniążki od kilku osób, od rodziców, od cioci, od dziadków i jeszcze sama dołożyła sobie trochę i kupiła sobie nowy telefon, iPhone'a. Wymarzony telefon, czekała na niego naprawdę długo. Sama też na niego sobie odkładała pieniążki już jakiś, ile czasu masz go? Miesiąc?
E, no, miesiąc.
No coś takiego. Więc pod choinką była dzisiaj prowizorka, czyli pudełko tak. z pu- pustym pudełkiem po iPhone'ie. Jest to jaki? czternaście? piętnaście.
piętnaście.
piętnaście. Tak. Także Klara ma lepszy telefon niż ja.
Hm.
A ja z takich rzeczy elektronicznych, o których też bardzo, bardzo marzyłam, bo w sumie już długi czas zbierałam się do tego zakupu, a jest to dron. Tutaj zdecydowałam się przy pomocy do mojego taty, który no, zna się na takich rzeczach, na D J I Mini trzy. Myślę, że to jest taki dobry dron na początek, bo jest on bardzo lekki i też nie jest on jakiś nie wiadomo jak drogi, bo wiadomo, tutaj są różne przedziały cenowe, jeżeli chodzi o te drony, ale ja też bałam się mieć tak drogiego drona, bo szczerze trochę przeraża mnie jego użytkowanie. Zobaczymy, jak będzie mi się nim latało, ale wiecie, tu trzeba jednak mieć takie trochę zręczności, trochę też wyczucia, czy nie jest, czy jest dobra wietrzność na przykład na latanie dronem, ale jest to super podtworzenie kontentu na Instagram, na TikToka, na YouTube'a.
Ja umiem.
To jest dron, który nagrywa zarówno w pionie, jak i w poziomie, co jest mega opcją. Kolejny prezent, który dostałyśmy podobny, bo mamy praktycznie taką samą zawartość, także mamy Tofifi.
Kocham.
Ja mam trzy paczki w poziomie, Klara trzy paczki w pionie.
Tak.
Mamy skrzaty rozrabiaki, tak? Krza-, skrzaty te są teraz viralowe na TikToku i one podobno bardzo łobuzują w czasie, gdy my śpimy, także zobaczymy, czy u nas znowu <laughs> też będą łobuzować. Dalej mamy, dalej mamy też takie same rzeczy, tylko w innych rozmiarach, bo ja mam trochę większe rajstopy i powiem Wam, że już miałyśmy te rajstopy i one są wspaniałe, one są z Calzedonii, ale one są tak ciepłe. O, ja mam teraz w ogóle swoją drogą na sobie, e, tylko że teraz dostałyśmy właśnie brązowe i szare, a na Mikołajki dostałyśmy burgundowe i czarne i są po prostu wspaniałe.
Moim kolejnym prezentem jest piżama Stitch, tak?
Taki onesie. To jest bardziej, bo to jest taki cały kombinezon. O!
Kombinezon. Taka mgiełka, ona mega...
To jest Sephorowska?
Co?
To jest Sephory?
Tak, Sefory.
Firma Sephorowska.
Ona jest... Ona pachnie takim kokosem, takimi...
Rzeczywiście fajnie, tak tropikalnie. Pokażę z bliska, bo nie wiem, czy widać.
No.
Taka mgiełka. To ja pokażę mój prezent. Tutaj dostałam sweterek taki z golfem z Zary, w takim bardzo ładnym kolorze. Ten kolor bardzo, bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że ten sweterek jest taki fajny, zwężany jakby tu ku dołowi, wiecie, ku talii. I dostałam jeszcze świeczuszkę z Yankee Candle, taki oto świąteczny zapaszek. Fajny, bo jest taka trochę choinka, ale trochę taki cytrusowy. Fajny ten zapach jest, podoba mi się.
No. O, jest ładny. Kolejny prezent y, jest od naszej siostry ciotecznej i część tego prezentu zrobiła sama. Jest to tak, ta róża, te one są teraz wiralowe na TikToku.
Ja tego nie widziałam, ale może przegapił mnie ten trend.
I ona schnie trzy dni i nadal jeszcze nie wyschła.
Ono jest z wacików zrobione, tak farbowanych na różowo.
Tak. Tak, on, ogólnie to jest woda zafarbowana i się je tak na szklance zawija.
Mhm.
I w pudełeczku jest mgiełka taka z Victoria's Secret.
Ach, te mgiełki teraz będziesz pachnieć po prostu.
<laughs> Ja, tak, ja bardzo, bardzo mi się podoba ten zapach.
I żelki.
Ja kocham takie słodkie zapachy. I żelki.
A ja dostałam taki zestaw świeczek. Chłopaka prosi o wypuszczenie. Każdy ma inny zapach. Ten jest akurat taki męski, któryś był, pamiętam, taki cytrusowy. O, ten jest ewidentnie różany. No, ten jest taki, to jest taka biała herbata, coś takiego.
Ja bym powiedziała, że mydlany.
O nie, a ten jest taki mega słodki. Zobacz. Taki cukierkowy.
Mój kolejny prezent to jest e, powerbank. Ta, to jest powerbank, którego się przysywa jakby tutaj do telefonu.
To siebie na magnes łączy, tak?
Tak, na magnes.
Ale to jest mega fajny gadżet, jakby nie potrzebujesz dodatkowo kabla do tego powerbanka, tak? Tylko on normalnie ci szczepia, tylko trzeba mieć specjalne etui też z magnesem i szczepia ci się z tym.
Mhm. Tak.
Spoko to jest. I już serio to jest fajne rozwiązanie, uważam. Ciekawe też, jak dużo ten powerbank będzie w stanie naładować.
No.
Moim kolejnym prezentem związanym z moimi studiami jest to, uwaga, stetoskop. Może teraz na pierwszym roku ten stetoskop koniecznie nie jest jeszcze mi potrzebny, ale na pewno na kolejnych latach ten stetoskop mi się po prostu przyda. I jest to stetoskop z tej bardzo fajnej firmy, której nazwy nie potrafię wymówić, ale osoby, które wiedzą, o co chodzi, to wiedzą, o co chodzi. I jest on w kolorze czarnym, z tutaj takim dodatkiem wielokolorowym. Oprócz tego, jak się nazywa?
To jest e, w ogóle z edycji limitowanej.
Aha.
Taki kolorowy, bo ja się dowiedziałam o tym wcześniej, bo mi tam Mikołaj pisał.
Mikołaj szepnął. No, ale to jest w ogóle najfajniejsze. To jest mega urocze, że tutaj ten e, stetoskop ma tutaj moje normalnie imię i nazwisko, więc to jest takie urocze i na ten moment to jest takie motywujące do nauki, bo ja wiem, że on w tym momencie nie jest mi potrzebny, ale wiecie, jeżeli wszystko pójdzie super, zgodnie z planem, to będzie przydatny.
Pani doktorowa.
Tak. I do tego stetoskopu dostałam też od razu etui, no i bardzo fajny prezent, w szczególności właśnie ze względu na ten grawer.
Mój kolejny prezent to jest prezent od tego Mikołaja tutaj.
No.
I jest to prezent bardzo fajny, uważam. Bardzo mi się przyda.
Też tak uważam.
Jest tutaj zestaw e, trzech gąbeczek i pędzelków.
Z Real Techniques.
O, no właśnie, z Real Techniques.
Także ja, ja nie miałam nigdy tych produktów, ale słyszałam, że te gąbki są, w szczególności gąbki, że są po prostu świetne. Też Klara...
Ale one są takie mięciutkie.
I te pędzelki, co nie? I to są twoje takie pierwsze porządne pędzelki i...
No. Mnie ciekawi, jak, jakie one będą na twarzy w dotyku, jak już się namoczy je.
No, ja nigdy ich nie miałam, ale słyszałam, że są świetne.
Dalej jest to mgiełka z Sol de Janeiro.
Soldy. Tak.
I ja bardzo ją... Znaczy, może...
Ja nawet nie znam tego zapachu.
Może nie tą konkretnie, ale chciałam którą, jakąś mgiełkę.
A jaki chciałaś kolor?
Któryś wąchałaś i ci się spodobał, czy nie?
Mm, Ogólnie widziałam.
Bo ten żółty był najbardziej viralowy, więc stwierdziłam, że wezmę ci go, bo pewnie o niego tobie chodziło. Bo ja coś tam słyszałam, wiecie, piąte przez dziesiąte, że ona by chciała tą mgiełkę. To jest w ogóle jakaś faza na te mgiełki.
Ja tyle mgiełek dostałam.
Ale ten zapach mi się wydaje, że on jest mega w twoim stylu, bo ja właśnie rozmawiałam z koleżanką z grupy i ona powiedziała, że jest mega słodki, wręcz ulepiasty i waniliowy.
Mega ładny, mega. Mm, kocham.
Więc
I jeszcze dostałam taka.
tak, stwierdziłam, że kojarzę, że się przyda, żeby zawiesić do kluczy.
Tak.
E, ostatnio jak obudziła mnie, gdzie są moje klucze, gdzie są moje klucze, to mówię, dobra, już masz, szukaj sobie.
Bardzo często gubię klucze. I tutaj on jest.
Od razu etui do tego AirTaga oczywiście, takie różowe, żeby tak, wiecie, wyglądał słodko i uroczo. To ja Wam od razu pokażę prezent od tego Mikołaja, co obok mnie siedzi. A ten Mikołaj mnie wysłuchał i wiedział, czego potrzebuję, bo ostatnio jak byłam w Złotych Tarasach i miałam w torebce e, napój i on mi się wylał i poszłam do łazienki i musiałam wszystko wyjąć z torebki, wytrzeć wszystko, bo mi się tablet, klucze, portfel, słuchawki, wszystko pływało mi w tym napoju i wszystko wyjęłam i wycierałam w łazience i byłam pewna, że wszystko z powrotem wsadziłam do torebki, co nielogiczne. Okazało się, że nie wsadziłam z powrotem słomki do mojego kubka Stanleya i no i Mikołaj wiedział, było mi bardzo smutno, że ten, tą słomkę zgubiłam i zamówił mi cztery właśnie Stanleyowe słomki. One są trochę inne niż ta, która była w tym kubku jakby oryginalnym, bo tamte były takie mleczne, a te są takie przeźroczyste i mam cztery słomki. No, teraz nie stanie, nie będzie nic dramatycznego, jak zgubię kolejną. Mam nadzieję, że nie zgubię, bo tak to będę mogła mieć na zapas, jak będzie w zmywarce, prawda?
<laughs> No.
Więc dzięki, Mikołaju.
Proszę.
<laughs> A, kolejny prezent mamy taki sam.
<laughs>
Mamy e, Merci.
Prawie.
Nigdy nie widziałam w ogóle takich Merci, ale mega fajne, z pralinkami.
Ja mam inne.
Ty masz w białej czekoladzie, ja mam w ciemnej, a ja nie lubię białej czekolady.
Kocham białą czekoladę. Kocham.
I dostałyśmy bony do Empiku. Kolejny prezent, który mamy taki sam, jest to porcelanowy, świąteczny kubek. Tutaj jeszcze mam taki wór z prezentami. Mam czekoladowego Mikołaja, torcik wedlowski i jeszcze takie Merci.
Coś takiego miałam.
Nigdy takich nie widziałam, a tutaj jeszcze są jakimiś pralinami z kremem, z orzechami. O, fajne. Kolejny prezent w przepięknym opakowaniu, bo mamy takie skarpety z naszymi inicjałami L i K. A w środku otrzymałyśmy klasyczny, świąteczny prezent, czyli skarpety i dostałyśmy też takie rękawiczki jakby bez palców. Yy, ja białe, Klara czarne. Fajnie, bo będziemy mogły się wymieniać. Że jakby raz takie, raz takie, co nie? Zostały nam już ostatnie prezenty. Możesz zacząć, Klara. Co tam dostałaś?
Takie lustro.
Fajne, bardzo ładne.
Ładne. Taką piżamkę.
Fajna. Też taka chyba świąteczna, co nie? Z świątecznym kotkiem?
I spodnie takie.
Idealnie tak jak Klara chciała, czyli na długie nogawki i na krótki rękaw.
Na krótki rękaw.
A mój ostatni prezent też Mikołaj, no dobrze wiedział, wie, wiecie, zaczerpnął z jakichś tam źródeł i wiedział, że No bardzo, bardzo chciałam te perfumy, ale szczerze, szczerze y, ich cena jest dla mnie kosmiczna, ale ten zapach po prostu mi się tak podobał, ale to Klara wie, że chodziłam naprawdę długi czas i chodziłam do galerii, do Sephory i wąchałam sobie te perfumy, bo są po prostu przepiękne.
Jakichś źródeł?
I jest to Black Opium, ten y, czerwony, czyli on tam jest y, z jakimiś takimi wiśniowymi nutami, tak?
To szczery.
On się ma cherry?
Chyba tak.
On jest, zobaczcie, taki i on po prostu pachnie tak mega elegancko, ale tak zarazem wiśniowo, tak zarazem słodko, ale nie za słodko, nie jest taki ulepiasty, tylko właśnie mm, przepiękny, naprawdę przepiękny zapach i psiknęłam nim sobie i jest naprawdę też trwały, bo już trochę godzin mam na ręku to psiknięcie i czuć.
No po prostu cze- taką czereśnią, wiśnią.
Także bardzo, bardzo fajnie. W ogóle przepiękne prezenty, dziękujemy wszystkim Mikołajom, które nas tutaj obdarowały. Bardzo dziękuję, mam nadzieję, że prezenty, które my wręczyłyśmy, również się podobały. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję pięknie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Buziaki!
Pa!
Pa!